We're here. Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay?
Okej.
Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the escalator down to Theater Station is cross the surface. And trust me, you don't want to be caught out here in the fucking dark.
Dobrze, rozumiem. O, halo, cześć widzowie, yy, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku.
Opa, Lemraka This place seems lived in. Rangers probably better know.
Yy, czekajcie, muszę sobie zrobić tak, o.
And when there are rangers...
Aha, kluczyki mamy, okej. Okej, dobra, lecimy. Co my tu mamy? Zakładamy sobie y, maskę filtr i jazda. Ale będzie jazda, widzowie.
We have no further business here. Let... Hey, Priyatel, I could use a good watch like yours.
Dobra, co my tu mamy? Czas sobie ustawiamy. Ok, na powierzchni cały czas trzeba korzystać z maski przeciwgazowej.
Knowing how much air you got left is a must, huh?
Ok, rozglądaj się w poszukiwaniu zapasowych filtrów. Yy, czy ja nie mam tu czasem filtrów? Halo, czekajcie. Yy, halo, proszę zmienić mi obroń.
You know, I've heard of things roaming around that even bullets can't stop.
Czekajcie, co my tu mamy?
You have been through some bad shit, I know, but not like what's coming.
Yy, cień, cień został sprzedany kupcom z Hanży.
Artyom, remember, if you want to live, don't drop your guard for an instant, okay?
Dotrzyj do czerwonej linii, idź za Pawłem na stację yy, Teatralnaja. Ale będzie jazda. Wow. Czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj, czy wszystko wziąłem? To jest pytanie. Czy ja wszystko wziąłem? Halo. Halo, halo. Czy wszystko wziąłem? Dobra. A to co to jest? Wow, ale strasznie. Wow, ale leci.
Whoa, that's impressive.
Wow. Nic nie widzę, dobra, widzę. Ty, Warszawa, ale jazda, nie?
I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire.
Nie no, żartowałem.
Uh, the building where it crashed, that's the entrance to the theater. The ice is thawing out here.
Wow. Co tu się stało?
It's almost like spring, huh, Artyomich?
Kawałki y, tego samolotu.
Maybe we'll live to see the summer.
Dobra, dawaj, Paweł.
Wait, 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 wait. There's got to be an underground path somewhere around here. The Rangers would never cross the square out in the open.
Dobra, dolecimy, Paweł. No chodź, Paweł.
Okay, so much for the sun. Those clouds moved in fast.
Wow! Dobra. Troszkę się zryłem.
Ё-моё!
Woohoo!
Rain! Rain! Artyom, when was the last time you saw rain? Huh?
O! O!
Ah, yeah, radioactive.
Ja pierdylą. Ty, boję się, że mi nie starczy amunicji, nie? O, trzeba chyba filtr zmienić. E, ubier! Uh, dobra.
Hey, Priyatel, keep your headlight charged. Watch my back out in the morning.
Yy, czekajcie.
It's snowing now. Check for filters.
Artyom, you wanna swap your mask? Do it fast.
O, to se najlepiej spalić. Najlepiej te pajęczyny spalić i będzie git. To jest naprawdę pokczam, przynajmniej ci nie wyskoczy pająk na twarz.
Ёб твою мать.
Aaaa!
Ah, shit.
O kurw!
I'm gonna be sick.
Fuck!
Tread carefully. They say these tunnels shelter more than just mutants.
Co to było?
A good communist doesn't believe in cells, Artyom.
Nie, ja się tak nie bawię.
But this fucking place of death makes me, uh, wonder.
Proszę, zostawcie mnie. Nie chcę. Pierdolę tą grę. Aaaa! Pal się!
Let's go out to the light.
Czekaj, daj to spalić, człowieku, patrz ile to jest pajęczyn.
Check that service room.
Ty jaja robisz ze mnie? Co ty robisz? A dobra, mam iść. No to idę. Hop, hop, hop! U. Paweł! O! Yy, halo? Wow! Biorę ją. Aaaa! O, fuck! Ty kurw! O! Pomocy! O! Ja pierdolę! O! Fuck you! Jezusie! O! Eee... Ja ale się zryłem.
You okay, Chuvak? You're all covered with blood. Found a shotgun?
O, poczekaj.
Nice.
Ja pierdzielę, widzowie.
That will come in handy.
Fuck.
Artyom, stop! Get the... You fucking crazy?
Aha. Dobra, mamy niezłą broń. Nie, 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 nie. Kurde, gdzie? Gdzie, gdzie, gdzie? O, matko święto. Co mam robić? Leżysz! O kurwa, ale mi wyjebał. Ja pierdolę. Ajajaj. Por favore. Leżeć.
Pojeba! Paweł, gdzie jesteś? Dobra, idę. Wow! Ajajaj.
Okay, made it past. Where do we go from here?
Siad.
Let's look for a passage through the plane.
Dobra, przecieramy. O, jak się zryłem. O, dobra. Który, który? Ej, czemu mam na dwa przyciski? Paweł, chodź.
Ah, I've heard stories about this place. Weird shit happens here.
Co?
To the emergency hatch! Hey, try opening it. I'll give cover.
Filtr, filtr, czekaj, Paweł. Duszę się. Ja się duszę. Dawaj, pomóż mi. Dobra, szarpiemy. Dawaj.
Jammed? Oh, bля, let's try it again.
Dawaj, Paweł.
Move.
A! Dawaj! Tak jest.
Look, Artyom, don't lose your head in here.
Elo, frajerze.
You understand me? Okay, let's go. One ranger told me this was a flight from Mallorca.
Co ty sobie myślisz? Ja tu was spalę.
Family is returning from vacation, you know? You know, Artyom, I've never been to the sea, not even on a plane myself.
Nie ma was pajączki jedne. O! Co to się, co, co się dzieje? Co się, co, co się dzieje?
Yeah, well, wasn't meant to be.
Jakąś wizję mam. Paweł?
I feel, I don't know, I feel weird.
Paweł, co tu się dzieje? Ja pierdolę. A? A Paweł, odsuń się.
Chuck, are you seeing this shit too?
O Jezus. Dzień dobry.
Artyom, what is this? Ё-моё! Look! They're alive!
Co jest? Co jest grane? Aha. O! Aha, okej, to jest jak tutaj lecą tym samolotem, tak?
Shit! We're losing power! Engines are dead!
Tower! Flight seven six seven one five here!
What, what was the flash?
Mayday! Mayday!
Ask them!
Shit! The tower's gone.
Tolia, we're going down!
Speed! What's our airspeed?
Instruments are down! I can't get anything! Oh my God! Shit!
Andre, give me a hand here.
Shit! What's going on here?
Controllers are down too.
Ja pierdzielę.
Get a hold of yourself.
Come on!
Try start the engine.
Come on! Stop! Piece of shit!
Try it again.
Left engine started! Switch to take off!
Drucha Drucha! Left room! Get that left room!
What? What? Where? Breathe. I had to breathe.
Dobrze, czyli już wiemy,
Smoke, too much smoke.
co się stało. Zakładaj tą maskę, debilu.
Breathe. I had to breathe. What? What? Where?
Okej.
Artyom.
Tego się nie spodziewałem.
Oi, really, if you hadn't woke me, I'd probably have suffocated.
Paweł, wszystko okej? Żyjesz, mordo?
Like the others did.
Ej, ja się tego naprawdę nie spodziewałem.
This, like this one here. Okay. Okay, okay, let's get out of this place now.
Kurde.
Now! Artyom, go right. I think we'll find the entrance behind the building.
Już. Wait minute. Fuck!
Shit, the Take it down, take it down!
Oh! Chodź tu.
Сука, блин, someday a creature like you will take me. Not yet.
Leżeć!
Whew. Looks like that was all of them. Well, let's move on now.
Co teraz? Paweł? Paweł? Chodź. Paweł. O! Kurw. Gdzie? Dobra, idę stąd. Idziemy. Chodź, Paweł. Ej, co tam jest na górze? O! Kurwa, de, przestraszyłem się, bo ściągłem maskę. Szlak by to.
We're almost there. After you, Comrade Commander.
O fuck, man.
Fucking watchman.
O!
As soon as we moved away from the plane and we were almost there.
No chyba se jaja robisz?
Get ready. They're moving in from the second floor. On the left!
Oh my god! Kurde, zostaw mnie! Porąbało cię! Siedź! Ten shotgun jest O P. Uważaj, Paweł. O kurde!
Holy, dostał, dobra.
The entrance to the theater is round the next corner. We have to move now! Follow me, faster, faster!
Aha, czyli tak, lewy przycisk myszy, jeden y, ten, amunicja, jeden strzał z shotguna, a tu, że na dwa.
Come over here!
No otwieraj to, kurde.
I'm here!
No ja też jestem tutaj.
Go!
Dobra, to jest popierdolone.
Give me a hand!
Dawaj, mordo.
Faster! More are coming!
No co jest, no?
Yeah, we gonna find the entrance! Above you!
Głupi jesteś?
There you are!
Au!
Shit! Too many of them! We have to warn the station!
Kurde, kolejny.
Get to the escalator!
Paweł! <laughs> Idź, Paweł, proszę cię, idź, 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 Paweł, idź, kurde mać.
Hurry up, now! Look out, they're still after us!
Otwierać! Halo! Otwierać! Fuck, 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 fuck. Open up, otwierać, kur...
Let us in, you bastard!
Rusz tą dupę! Aj, fuck you! <laughs>
Come down!
Ej! Pomocy! Co jest, nie otwierasz? Kurde mać!
Inside, move!
Pomocy, pomocy! Żyję. O! Dobra, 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 żyję, żyję. Jezusie kochany.
Like a stroll through the park, huh?
To był spacer po parku, ty jesteś pier... pizgnięty. Hopie. Dobra widzowie, dzięki wam serdecznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym. Na razie.